Czy możesz zauważyć poprawę zdrowia psa, karmiąc go gotową karmą? Tak, jeśli codziennie karmisz go Pedigree. Tylko nowy Pedigree z recepturą Fortidil to unikalna kompozycja witamin i składników odżywczych. Białka potrzebnego mięśniom, węglowodanów dających energię oraz tłuszczów zapewniających zdrową i lśniącą sierść.
Oto dowód. Nic dziwnego, że polecają go najlepsi hodowcy.
Pedigree. Zdrowie, które widać.
Kto teraz skoczy po pieguski? Pieguski, złap ten smak!
W sieci Era GSM kusząca promocja Siemensa. Siemens C25 za 9 zł i Siemens C35i za 149 zł. Dodatkowo konkurs dla wszystkich do wygrania hulajnoga Panther.